No witam Was w luźnych rozmowach Ojca Chrzestnego. Chciałem Wam dzisiaj powiedzieć o tej różnicy między psychologiem a psychiatrą, bo no jest znaczna różnica. Widzicie, psycholog. Psycholog musi naprawdę bardzo dobrze umieć słuchać, wysłuchać pacjenta i przede wszystkim nie powinien go oceniać, tylko wyciągnąć wnioski i co zrobić, jak ukierunkować, jakie dać porady, żeby go z tej depresji tego człowieka wyciągnąć. Czy to będzie mały człowiek, czy duży, czy to będzie kobieta, mężczyzna, dziewczynka, chłopczyk. A czym się różni psychiatra? Widzicie, psychiatra właśnie ma dokonać oceny, czy dany pacjent był zagrożeniem, powiedzmy, dla otoczenia, czy nie był, czy jest, czy będzie, i on ma to zrobić. Powinien to zrobić. Jeżeli się pomyli, no to skutki później są bardzo trwałe, dla niektórych bardzo bolesne. No i psychiatra przede wszystkim leczy farmaceutycznie, czyli zastrzyki, lekarstwa, pigułki, a psycholog leczy słowem. Tylko to słowo musi być naprawdę bardzo dobrze wyważone. Także wiedza psychologa musi być bardzo duża. Podam to na przykładzie. Zobaczcie. Najbardziej podatne zaczniemy od małych dzieci. Kiedy można zauważyć, że ktoś ma jakąś tam traumę do czegokolwiek, czyli już wpada w tą depresję. Była kiedyś taka bajka Strażak Sam. No, oglądały to dzieci. I co się dzieje? No, później się pytamy takiego synka małego. No, kim byś chciał zostać, jak będziesz duży? No i pod wpływem oglądania niektórych właśnie bajek syn mówi, no strażakiem będę chciał być, jak dorosnę. Bo co bajka przedstawia? W skrócie wam to przedstawię. Bajka przedstawia bohatera, czyli strażaka Sama, który jedzie do pożaru, gasi pożar i jest tym number one, czyli tą pierwszą osobą, tym bohaterem. No i tu się zaczynają dopiero kluczki. Jeżeli tylko tyle spytamy dziecka, no to to dziecko będzie w takiej nieświadomości żyło, czyli takim półzakłamaniu.
Ale jak go spytamy, dlaczego ten pożar wybuchł, co takiego się stało, czy tylko ten strażak jest tą osobą, która jest tym bohaterem, a może tym bohaterem jeszcze będzie kto inny, ktoś, kto zauważył ten pożar po prostu i zawiadomił tą straż pożarną. I zaczynamy dziecku mówić, że rozmawiać z nim, że ten strażak to tylko jest osobą, która po prostu tylko skutek sam załagodziła. No i możemy mu dać na przykładach po prostu swojego. Wychodzimy z domu wszyscy, jak rozmawiasz z dzieckiem, no i niechby nasz dom się tak zapalił i zostaniemy bez domu, musimy później się borykać z tymi różnymi problemami. No i tu już mu zasiewasz ziarnko takiej rzeczywistości, czyli nie zakrzywiasz prawdy, że tylko strażak jest tym, powiedzmy, bossem, który jest jedyną osobą, która potrafi coś zrobić, bo jednostka nie jest nigdy siłą. Siłą jest jednak ilość, masa, dużo osób, jeżeli w jednym współpracują. No a tutaj dziecko ma zakrzywioną tą, powiedzmy, tą prawdę o tej rzeczywistości. Także bajki mają bardzo duży wpływ na to, jak dziecko charakter swój kształtuje, no bo później zaczyna czytać o tym, o tamtym, dorasta, no i bajeczki, które oglądał, no napawają pewnym niepokojem. Później przechodzi w tryb większy, stanowi, no nie to, że stanowi, tylko zaczyna być ciekawy, no i trafia na, powiedzmy przykład, serial Miami, Policjanci z Miami. No i myśli sobie, że no zamiast być strażakiem zostanę policjantem, bo przecież policjant więcej może, no bo jak on w jedną osobę czy dwie, dwóch policjantów rozbija całą szajkę, powiedzmy, narkotykową, bo ci są źli, ci są dobrzy i znów jest zakrzywianie czasoprzestrzeni, że tylko dwóch policjantów jest w stanie uleczyć świat. No, zacząć rozmawiać z tym i powiedzieć dziecku, że to nie tak działa, jest ciężko. Ale do czego w ogóle to mówię? Jak rozpoznać w ogóle u dziecka depresję? Depresja zaczyna się od pewnych małych rzeczy. Powiedzmy, przychodzi dziecko ze szkoły i pytasz dziecka, czy dzisiaj masz coś zadane. Choćby miało zadane coś, a nie będzie mogło sobie z tym poradzić, bo nie będzie wiedziało, nie została ta wiedza w szkole może przekazana tak jak należy. No albo po prostu no, wolniej myśli i nie będzie sobie mógł poradzić z tymi lekcjami, to będzie się, większość dzieci się wstydzi i nie przyjdzie do rodziców, nie powie, że ja tego nie umiem, tylko powie, że no nie, nic nie było zadane. I tu już jest pierwszy stopień do depresji.
Dlaczego? Bo to jest małe kłamstwo. Dziecko sobie myśli tak, no pójdę jutro do szkoły, ktoś tam będzie miał lekcję, przepiszę, ściągnę. No tak to się kiedyś i do obecnej chwili robiło i będzie chyba robić, bo to no, tego się nie da raczej uniknąć. No i ściągnę lekcję, będzie dobrze. No ale po jakimś czasie, jeżeli to się będzie powtarzało, powtarzało, to jednak przyjdzie taki moment, że dziecko sobie nie poradzi ani z lekcjami, ani w szkole. No i zaczną się wagary, złe towarzystwo i ta depresja się zacznie powiększać. Później się to przerodzi w alkohol, w agresję. To jest standardowa procedura. No i ktoś, kto zastąpi nas w tym właśnie głównym celu, czyli wychowywaniu dziecka, znajdzie sobie innego, powiedzmy, przedstawiciela alfa, który będzie nim sterował, bo ktoś, kto ma jakąś tam depresję, no jest bardzo prostym do sterowania, bo można nim po prostu grać na emocjach i można nim sterować. No i takie dziecko już przestaje słuchać wtedy rodziców, tylko myśli, że jest dorosłe, no bo ktoś tam coś tam powiedział i lepiej jest zrobić w ten sposób. Nic bardziej mylnego. No a wystarczyłoby po prostu skontrolować. Nie od razu w pierwszym dniu, jak dziecko tak powie, że nic nie ma zadane, ale w drugim dniu. Wiesz, zobaczymy, może jednak pani coś zadała, a nie zobaczyłeś, nie zapamiętałeś, zapomniałeś sobie. Nie zarzucać mu kłamstwa, bo wtedy to spotęguje jego, te małe kłamstwa przerodzą się w duże. Po prostu nie zarzucać mu, tylko no może zapomniałeś, przejść w tryb po prostu taki, jakby dziecko nie wiedziało, że coś takiego jest zadane, że mogło sobie zapomnieć, no bo można to przedstawić, wiesz, bo ja też miałem coś zrobić i zapomniałem, może ty też nie masz tych lekcji, są zadane, ani po prostu nie pamiętasz, no bo co innego cię zaabsorbowało i pokaż zeszyty, zobaczymy, spróbujemy. I nie mówić mu, że ty tego nie umiesz, tylko spróbować, wiesz, może byśmy spróbowali razem, może tak, może tak. Nigdy nie mówić, że dziecko czemuś jest winne, no bo to też jest doprowadzanie dziecka do pewnej odpowiedzialności. Jeżeli ono tą odpowiedzialność przejmie, że jest za coś winne, to już do końca swoich dni ta odpowiedzialność na nim będzie ciążyła. I sobie zawsze sobie przypomni, o, bo tak powiedział tata, czy tak powiedziała mama, że jestem za to odpowiedzialny. Tak nie powinno się postępować. Przynajmniej tak mnie uczono. Jednak trzeba się do pewnych rzeczy dostosować i umieć rozmawiać z dziećmi, co jest bardzo trudne.
Przekonać dziecko do czegoś, ale nie zarzucić mu jego winy i nie próbować mu powiedzieć, że on coś skłamał, ocyganił. No, to jest najtrudniejsze w tym wszystkim. Żeby wyłapać właśnie te pierwsze początki, gdzie dziecko ma jakieś swoje tajemnice. No, będzie miało jakieś tajemnice na pewno mniej lub bardziej wstydliwe. Nie będzie chciało o pewnych rzeczach na pewno rozmawiać. Ale możemy to zmniejszyć, że nie będzie chciało rozmawiać, zamknie temat i może z jakimś czasem też o pewnych rzeczach zapomni, które będą dla niego już z biegiem lat coraz mniej istotne. Ale zmniejszymy skutek depresji, która no, po jakimś czasie, jak dziecko nabierze pewności siebie, jednak ta depresja umrze sama w sobie, bo będzie wiedział, że może na kogoś liczyć, czyli na rodziców, gdzieś będzie czuł jakieś to wsparcie. Bardzo ciężka rzecz do zrealizowania, ale nie niemożliwa. Po prostu rodzice są też tymi psychologami i muszą dużo ćwiczyć, rozmawiać z dziećmi, bo to jest pierwsza zasada, żeby dziecko nie dostało depresji. Właśnie dużo z nim rozmawiać, zwracać uwagę na to, co robi, no później jakie ma, powiedzmy, zapatrywania, czy lubi się po prostu stroić, ubierać, czy przestrzega pewnych reguł, zasad. No wszystko działa w różny sposób. No, powiem wam, cały parking wolny, przyjechali przed ciężarówką i stanęli, no ale to nic. Także no, to jest pierwszy stopień, żeby po prostu dziecku wpoić zasadę, że nie powinno kłamać, ale nie można tego zrobić. O, ocyganiłeś mnie, bo miałeś zadane, a nie odrabiałeś lekcji. Nie, nie tędy droga jest. Po prostu udowodnić to kłamstwo w taki sposób, żeby ono nie odczuło, że jest odtrącone. No jedna z trudniejszych rzeczy, które no, latami się ćwiczy, a to później ma jednak odbicie na późniejsze decyzje, które dzieci podejmują w swoim życiu, mniejsze lub większe, bardziej odpowiedzialne, mniej, no bo to jednak życie składa się z podejmowania właśnie tych decyzji. To miało być na odcinek pierwszy właśnie odnośnie jak spostrzec u dziecka pierwsze depresje, objawy. Zapraszam do oglądania. Jeżeli jesteście w stanie coś skomentować, proszę komentować. I łapka w górę. Pozdrawiam serdecznie.